Siemanko, witam was serdecznie widzowie w naszym kolejnym spotkaniu, gdzie omawiamy rzeczy z Counter Strike'a i otwieramy sobie różne fajne rzeczy. Także serdecznie was zapraszam na naszą kochaną przeze mnie i mam nadzieję, że przez was również stronę. Moi drodzy, ja przypominam na samym początku o kodzie T O M, żeby sobie z nim działać. No i tutaj, słuchajcie, czeka nas Unboxed dwa tysiące dwadzieścia pięć, więc sobie zobaczmy, co tutaj jest fajnego do zobaczenia. I mamy podsumowanie, mamy podsumowanie roku, więc jeśli ktoś tutaj sporo, że tak powiem, działał, to macie swoje statystyki z każdego tutaj konta, na jakim działaliście, więc ja jestem od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no trochę tych skrzynek otworzyłem i bitew rozegrałem, więc zobaczmy, co mamy dalej. Oczywiście e, najlepszy drop, ulubiona skrzynia, ile tutaj skrzyń otworzyłem, w jakim procencie jestem i co najciekawsze, dostajecie darmowe kupony, więc tutaj zmierzam właśnie w tym kierunku dla was, że możecie odebrać sobie za te wasze najbardziej popularne skrzynie mm, kupony, więc je sobie szybko przygarniemy. Dajcie znać, pochwalcie się, jak to po waszej stronie wyglądało. No i co? Przypominam oczywiście, że z kodem moim T O M dostajecie bardzo fajne prezenty i tutaj wydaje mi się, że coś możemy dorzucić, bo ostatnio trochę tych skinów poszło. Brakuje mi tu A W P w tych giveawayach, więc dorzućmy sobie te dwa, dwie A W P-ki. Życzę powodzenia. Pamiętajcie, że im większa kwota do ładowania, tym większa szansa, że coś zgarniecie. No i ja oczywiście zapraszam was, zapraszam was na mój Discord, bo oczywiście jak co miesiąc mamy do zdobycia nową kosę, więc jest to Skeleton Tiger Tooth, także dla osób właśnie korzystających z kodu miesiąc grudzień macie bardzo łatwą opcję zgarnąć skina. Jedyne co trzeba zrobić, wejść oczywiście na weryfikację, wkleić screena, że działacie z kodem i z automatu bierzecie udział w giveawayu. I co? Mamy Santa Workshop, zaraz sobie do niego przejdziemy, zjedziemy sobie na dół, bo za samo wpisanie kodu dostajecie od razu dwie skrzynie do otwarcia. Jest to Indirect Case, z którego dropi nam C Z K, pyk. No i oczywiście codzienna darmowa skrzynia, którą polecam sobie każdemu otworzyć. No i ja przypominam, że strona jest od osiemnastego roku życia, więc pamiętajcie, żeby tylko pełnoletnie osoby wchodziły. No i co? My sobie przejdziemy z powrotem na Dreams and Nightmare. Tutaj jedna z moich e, lepszych skrzyń do otwierania moim zdaniem. Zobaczmy, czy teraz jakiś A K Nightwish albo nawet kosa. Proszę bardzo, butterflyek. No butterflyki nie wypadają tu zbyt często, ale znajdują się w tej skrzyni, właśnie po to tutaj przyszedłem, więc spróbujmy sobie jeszcze StatTraku, ok. Spróbujmy sobie jeszcze raz moich sił.
Żeby dropnąć złoty przedmiot. Proszę bardzo. I teraz może jakiś e, Gamma Doppler, kolego. A, człowiek za dużo by chciał, więc to sobie odpuścimy. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirateswap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Lecimy od razu na moją ulubioną case battle i tutaj kręcimy małyszem, bo wrzucimy sobie tutaj te eventowe z powrotem skrzynię, dorzućmy Medieval i rzućmy Shattered Case, proszę bardzo, w trybie jeden na jeden. I co? Kogo nam tutaj dorzuci? Mamy bota Michaela. Dobrze, słuchajcie, yy, Major o, w decydującą fazę wkracza, w fazę playoffów. Dajcie znać, jak tam idzie wasz pikiem i kto, kto waszym zdaniem wygra. Bo powiem wam, że pierwszy stage, jak i drugi to naprawdę łącznie dobrych typów chyba miałem naprawdę z pięć. No ale stage trzeci się udał. Także czekam na waszą opinię, żeby dobrze zaznaczyć i później na streamie mówić, że, że to ja tak wybrałem, nie? Także, także dajcie znać. No ale co my tu mamy? Mamy Slaughter Skeleton, no i to chyba przekreśla nam walkę o tę bitwę. No, jedynie uratowałby nas Shattered Case i tutaj musi się wszystko wydarzyć. Opa. Wydarzyło się nieszczęście, nieszczęście się wydarzyło. Eee, te skiny tutaj nie chcemy ich, więc je opędzlujemy. Lecimy dalej. Teraz na trybie Jester, bo tu na trybie Jester można dobrze się pobawić. Dajemy Ice Out, Beast and Luxurious Case. To wszystko w trybie moim ulubionym nowym dwa na dwa. No i teraz zaszalejmy. Zaszalejmy z Michałem, Michaelem, czy jak mu tam, który przed chwilą mnie pokonał, więc liczymy na wupkę Prince.
Nie ma Prince'a, to niedobrze, ale ja wam przypominam, widzowie, że w tym odcinku również do was, dla was będzie do zgarnięcia fajny skin, więc czekajcie do samego końca, tam na pewno wszystko się okaże. No, niby jest to tryb Jester, a tak naprawdę to jest tragedia. Proszę państwa, tutaj musi coś... No nie, no Stasiu, Michael, o matko, o bosko. Chyba trzeba na nasze rezerwy wejść. Tragedia, dramat, patologia. Musimy wejść na naszą rezerwę, naszą rezerwę i coś tutaj sobie odblokować, żeby jeszcze się nacieszyć. Także zobaczmy, co my tu wykombinujemy. Lecimy dalej. Tryb Jester. No, nie zaskoczył nas, nie zaskoczył nas. Rzućmy sobie Predator, rzućmy dwa Astro, lecimy z Holiday Supplyem. Iced Out. Powierzę mu, nawet trzykrotnie. Jeszcze raz. I do tego może skrzynka Medieval. I teraz ja sobie... Oj, zróbmy tak. I ja teraz sobie pozwolę dobrać samemu bota i to będzie bot Emily, która tutaj gromi wszystkich dookoła, z tego co pamiętam. Proszę bardzo. No, elegancko. Elegancko, niedługo czeka mnie... Chyba mam znowu, no, mam znowu skinki do trade-upu. Więc e, kilka tych czerwonych skinów się uzbierało. Zrobimy trade-up. Ostatnio pamiętam, chyba wypadł mi um, Butterfly Black Laminat. Także zobaczmy, zobaczymy, co tam szczęście przyniesie na streamie. No tutaj na razie tego szczęścia nie ma. Niesamowity pech po stronie Toma dwa dwa trzy. No zobaczcie. No, próbuję ze wszystkich sił cokolwiek tutaj zdobyć, ale mu się nie udaje. No, fatalne wieści po stronie antyterrorystów. No powiedziałbym, że tragedia. O Boże. Jeszcze Prince'a dropi. Co to za odcinek? Jakaś su... suni... No i so... Sinusoida! No tak, sinusoida. Tak miałem to powiedzieć. Poprzedni odcinek? Super, elegancko, fajno. Tutaj, wow. Nie wiem, nie wiem gdzie patrzeć. Wymienimy, wymieniamy sobie oczywiście nasze tutaj tokeny, żeby zdobyć fajne skiny. Je oczywiście dostajecie przy tworzeniu i dołączeniu do bitew, także my jeszcze zrobimy sobie One Last Dance. Słuchajcie, jak nam bot Emily nie potrafi pomóc, no to co? No to trzeba wziąć wszystko w swoje ręce, robimy Holiday Case, zróbmy Wape'u Wave'a i tutaj, żeby to miało wszystko ręce i nogi, dorzucimy, tak, dorzucimy Infernala, proszę bardzo. Pięć skrzyń i tutaj liczę na potężne łupy. No, właśnie, bot Emily.
Ta, co miała dropić tutaj wszystko i się zesrała. Mamy oczywiście Bayonet Doppler Ruby, który w tym momencie, w tym momencie będzie wyciągany, proszę państwa. No, to chyba nie w tej bitwie mojej. Butterfly, nie, Fate, Fate. Aha. No i tu jest Howl. M cztery Howl. Howl. Mhm. No, słuchajcie, pamiętajcie, z kodem T O M może wam się poszczęści. Słuchajcie, otwieraliśmy eventowe skrzynie, więc tutaj u naszego ziomka możemy je sobie wymienić. Niestety pięć gwiazdek na naszym koncie nie ma, ale mamy za to skinek fajny. No i co? Dla was trzeba również coś rozdać, a więc pamiętajcie, że zostawić komentarz, łapkę w górę i kod T O M ma tam ostro śmigać. Natomiast w tym odcinku do zgarnięcia będzie, yy, zróbmy sobie, proszę państwa, Kałaszyk Asimow. Nie wiem, czy był ostatnio, ale na pewno sporo osób z kałachem biega w C S ie. Także życzę powodzenia. A my, jak co odcinek, wybieramy zwycięzcę z poprzedniego, e, więc od razu zaznaczam, żebyście mieli trade ofertę w swoim profilu na YouTubie. Szybkie werble i skina zgarnia Latini. Gratulacje kolego, skinki niedługo wpadną na wasze konto, a ja życzę wam powodzenia. Pochwalcie się, jak wygląda wasz unbox dwa tysiące dwadzieścia pięć i słyszymy się w następnym odcinku. Nere.